Cześć, tu Asia. Kawy gotowe? No to startujemy z najnowszym wydaniem BOARD NEWS. Nie zapomnijcie również subskrybować kanału OnTable, bo zawsze dostaniecie powiadomienie o nowych materiałach.
Welcome to the Robot Fighting League, the RFL. First, in red, the champion of last year's season, famous for his honor and tactical superiority, the mighty ruler of the Chrome Flower Garden, Bull!
W kilku słowach o nowej grze od wydawnictwa Galakta.
Hailing from Rome, clad in golden plate, the newcomer of the season, who took the hearts of the crowd and
Steruj robotem bojowym walczącym z rywalami na arenie i przejdź do historii. To gra dla od 2 do 4 operatorów mechanicznych robotów, którzy lubią siać zniszczenie i destrukcję. Lubicie? Zatem ta propozycja od wydawnictwa Galakta, czyli gra Volt, może przypaść Wam do gustu. To już drugi dodatek do głośnego tytułu This War of Mine. To rozszerzenie nosi tytuł Czas Oblężenia. Co zawiera? Trzyaktową kampanię zawierającą ponad 750 nowych skryptów, zupełnie nową planszę, całkiem nowe zasady i ponad 50 żetonów. O grze Wyprawa do Eldorado Reinera Knizii wspominałam Wam już w poprzednich odcinkach BOARD NEWS. Przypomnę, że polskim wydawcą będzie Nasza Księgarnia. Jeśli jesteście zainteresowani polską instrukcją tej gry, linka zostawiam Wam w opisie. Warto zerknąć, bo premiera tej gry tuż, tuż, bowiem już 25 września. Blood of the Northmen to gra Karla Chudyka, która ma zostać wydana przez wydawnictwo Czacha Games. Jej kickstarterowa kampania startuje już w listopadzie. Będzie również wersja polska. A polscy gracze mają okazję zapoznać się z prototypem tego tytułu w ramach konwentu planszówki w Spodku, który od wczoraj trwa w Katowicach. Czy mieliście już zatem okazję przenieść się w czasy wikingów na planszy tej gry? Jak podaje wydawnictwo Czacha Games, polska edycja gry Space Gate Oddysey została już odebrana z produkcji w Chinach i w miniony piątek miała zostać zapakowana do pociągu zmierzającego w kierunku Polski. Miejmy nadzieję, że piątek 13 nie okazał się pechowy. Zgodnie z planem gra ma trafić do Polski na przełomie września i października i od razu zostać rozesłana do osób, które ją kupiły. Gdybyście chcieli zwiększyć swoją kolekcję o ten tytuł, macie taką możliwość między innymi w sklepie wydawcy. Linka zostawiam Wam w opisie. Wydawnictwo Fox Games zapowiedziało premierę gry Kwiat Wiśni na 25 września. O tej uroczej grze z ciekawymi elementami, która przeniesie graczy do krainy kwitnącej wiśni, czyli Japonii, opowie Wam bliżej Monika w kolejnym odcinku BOARD NEWS. Jagged Alliance to gra, której polska wersja będzie już niebawem, bo 10 października walczyła o ufundowanie na platformie Wspieram To. Ale to wiadomości, o których już mówiłam w BOARD NEWS. Nowością jednak jest fakt, że w ramach kampanii wspierający będą mogli zakupić zestaw gry podstawowej oraz dodatku Underground. Co to oznacza? Jeszcze więcej misji, jeszcze więcej wrogów oraz dodatkowy ekwipunek. Czy interesuje Was ten tytuł? Koniecznie śledźcie kanał OnTable, a dowiecie się więcej.
Pamiętacie Hard City? Taktyczno-przygodową grę z gatunku Wszyscy na jednego? Gracze wcielają się w niej w funkcjonariuszy policji, a jeden z graczy wchodzi w skórę nikczemnego doktora Zero, którego ci pierwsi próbują zwalczyć. Czy skutecznie? Zależy od rozgrywki. Kampania tej gry odbywała się na Kickstarterze, a teraz możecie doczekać się polskiej wersji językowej, która zostanie wydana pod szyldem Lucrum Games. Hard City posiada również reguły pozwalające na rozgrywkę w pełnej kooperacji, a także wariant solo. Polska wersja językowa gry Harry Potter Hogwarts Battle zostanie wydana pod szyldem wydawnictwa Rebel. Gdański wydawca zapowiada premierę tej gry na przełomie 2019 i 2020 roku. A przedsprzedaż tego tytułu już ruszyła, a więc możecie powiększyć swoje kolekcje już teraz. Gra składa się z 7 scenariuszy o narastającym poziomie trudności, prowadzącym do ostatecznej bitwy, sami wiecie z kim. Jakiś czas temu w dziale Światowe Newsy mówiłam Wam o grze Cywilizacja poprzez wieki, a dokładnie o rozszerzeniu New Leaders and Wonders. Nie trzeba było zbyt długo czekać. Polska edycja tego dodatku ukaże się dzięki wydawnictwu Rebel. Cuda i liderzy pojawią się jeszcze w tym roku na przełomie listopada i grudnia. Przedsprzedaż tego tytułu już wystartowała, a Wy kupując ten dodatek możecie otrzymać również kod do aplikacji. Wydawnictwo Dice of Wonder uraczy nas siódmą już edycją gry Ticket to Ride. W Polsce ta gra znana jest jako Wsiąść do pociągu. Gdzie tym razem się udamy? Do dalekiej Japonii i całkiem bliskich Włoch. Warto jednak pamiętać, że aby wybrać się na wycieczkę po włoskim Kozaczku, a także do krainy kwitnącej wiśni, gracze muszą posiadać podstawową wersję gry, czyli mapę Europy lub USA. Premiera przewidziana jest na tegoroczne targi w Essen, a jeśli interesują Was polskie instrukcje, linki do nich zostawiam Wam w opisie. Dla osób znających grę The Fox in the Forest będzie to miła niespodzianka, bowiem ten tytuł zyskał wersję kooperacyjną. The Fox in the Forest Duet od wydawnictwa Foxtrot Games i Renegade Game Studios to gra dla dwóch graczy, w której wykorzystywana jest mechanika polegająca na podejmowaniu sztuczek, do której wprowadzono płomień współpracy. Pamiętacie, jak w newsach światowych mówiłam o grze ChuHan? Jej kickstarterowa kampania startuje już 1 listopada. Szybkie przypomnienie? Używając żołnierzy na linii frontu i postaci historycznych za kulisami, gracze muszą wyprzedzić przeciwnika i przewidzieć jego reakcję, jeśli chcą okryć się chwałą w bitwie trwającej już ponad 2000 lat. ChuHan to dwuosobowa gra karciana o dynastycznej intrydze, w której jeden gracz reprezentuje stan Chu, a drugi Han.
Witam wszystkich maniaków. Rozgrzewka już za nami. Bohaterowie przeżyli, a ja głupotę nagradzam sowicie śmiercią. Więc zobaczymy, ile odcinków im się uda utrzymać przy życiu, nie? Wiedźmin to jest bardzo niebezpieczny świat, więc Wiele niebezpieczeństw jeszcze ich czeka na drodze. Nasza forma, jak zauważyliście, dość, dość krótka. A tu chodzi o to, żeby pokazać wam sceny pełne akcji, konfrontacji społecznych, skradania, klimatu, horroru, tego wszystkiego, co nas najbardziej jara tak naprawdę, nie? Nie chcemy się nudzić po prostu. A te wszystkie takie rozmowy, rozkminy, gdzie iść, i co, to wszystko przeniesiemy poza odcinki i w komentarzach was włączymy też w podejmowanie pewnej decyzji w sądach, w którym kierunku pójdziemy na mapie. I sama mapa będzie interaktywna. Ja będę ją nadmalowywał, będziemy tworzyć jakieś osady, puścimy jakąś z dymem, poleci z dymem. Założymy siedliszcze, twierdzę, zdobędziemy królestwo. Easy. Także takie klimaty i jeszcze chcemy wykorzystać makiety. Spróbuję przygotować takie makiety, pomalowane budynki, jakieś elementy lasu czy coś, figurki, żeby jeszcze lepszą, fajniejszą imersję, jeszcze bardziej się tą konwencją pobawić. Także na koniec oczywiście panele dyskusyjne. Omówimy prowadzenie samej sesji, plusy, minusy i takie tam rzeczy. I słuchajcie, jest klątwa, nikt nie chce być mistrzem gry. Ja zacząłem być mistrzem gry, bo siedzieliśmy przy stole, nie wiem jak to prowadzić, bo Dominu spróbuj. Spróbowałem i od tamtej pory prowadzę. Nie, to nie jest nic strasznego. Ale już o tym więcej w kolejnych odcinkach i zobaczycie, na jakim luzie można do tego tematu podchodzić. Bez spiny. Także do zobaczenia i trzymajcie się.
Niebawem start kampanii gry Tytani autorstwa Łukasza Woźniaka, a więc sam autor opowie Wam dwa słowa na temat swojego projektu.
Siema, to Łukasz Łuki-Woźniak, autor i wydawca gry Tytani. Chcę powiedzieć Wam kilka słów o tej grze. Niedługo rozpoczyna się jej kampania crowdfundingowa. Dziękuję bardzo dla Board News za objęcie tej gry patronatem medialnym. Tytani jest to gra typu Territory Control. Efekt wieloletniej pracy nad tym tytułem, też efekt pasji do tego typu gatunku gier. Przez lata rozwijana gra, która zdaje się, że wnosi coś naprawdę bardzo nowego, bardzo fajnego do tego gatunku i oprócz tego też porusza się w nowym, świeżym, ciekawym temacie, który może być nam bliski, bo mamy wojny, w których między innymi uczestniczy Rzeczpospolita Obojga Narodów, ale nie historia, ale historyczne fantasy. Tytani jest to gra właśnie typu Territory Control, bardzo duża gra, gdzie mamy plansze, figurki, kości, sporo tych komponentów i już niedługo rozpoczyna się jej kampania. 19 września o 10 rano, czyli już lada moment, na Zagram w to startuje kampania, ale będzie to kampania pierwsza z dwóch. Od razu planujemy po tym, jaki mieliśmy wynik też w zeszłym roku na kampanii Kickstarterowej Valhalli, kampanię na Kickstarterze dla wersji angielskiej i te kampanie będą później połączone. Druk będzie wspólny. Wszyscy, którzy będą wspierali Tytanów w Polsce, otrzymają całą odblokowaną zawartość z polskiej oraz z Kickstarterowej kampanii. Gra Planowo będzie miała cenę sugerowaną na poziomie 399 zł. Na Kickstarterze będzie kosztowała właśnie mniej więcej $100. W Polsce pierwszego dnia dajemy najlepszą cenę, czyli 299 zł, także warto pierwszego dnia grę wspierać dla tej jej zawartości, dla jej regrywalności, dla tej, jaką historię opowiada i też wspomagając nas w tym, abyśmy jak najwięcej do tej gry mogli dorzucić. Planujemy dodawać nowe modele figurek, planujemy dodawać nowe elementy mechaniczne, rozwijać wariant solo i dodać do niego kampanię, która będzie oparta o prawdziwe bitwy historyczne, gdzie gracz będzie na nowo pisał historię. Grając solo, kompetytywnie z innymi graczami mamy też różne warianty i różne poziomy trudności, naprawdę bardzo dużo gry w tym pudełku. Polecam, zajrzyjcie na zagramwy.to/tytani, żeby nie przegapić startu. Hej!
Gra matematyczna Piraci to świetny sposób na naukę poprzez zabawę. Każdy z graczy będzie miał taką planszę, na której będą kwadraciki z liczbami, które będą wynikami. Będziemy musieli je dopasowywać do działań. Ze wspólnej puli będziemy brać takie prostokąty, na których będą widniały skarby. Po ich odwróceniu będzie tam dane działanie. Jeżeli stwierdzimy, że daje ono wynik, który widnieje u nas na planszy, będziemy musieli je dopasować i zobaczyć, czy z tyłu mają ten sam symbol. Jeżeli tak będzie, to wówczas będziemy odwracać sobie taki skarb na naszej planszy i osoba, która jako pierwsza zdobędzie wszystkie odkryte skarby na planszy, no to będzie wygrywała grę. W grze na mnożenie żaby czy kraby będziemy operować znacznikami żab albo krabów, ale na początek będziemy sobie kłaść znacznik niebieski przy jakiejś cyferce właśnie tutaj przy niebieskim polu, a drugi znacznik czerwony przy jakiejś też losowej cyferce na polu czerwonym. I potem będziemy te cyfry przez siebie mnożyć, a wynik będziemy musieli zaznaczyć naszym znacznikiem na drugiej planszy. Osoba, która jako pierwsza położy pionowo, poziomo albo na ukos w jednym rzędzie cztery swoje znaczniki, będzie wygrywać grę. Więc będziemy mogli też blokować specjalnie innego przeciwnika, czyli będzie to też gra taka strategiczna i na pokombinowanie. W grze Kalambury od Kapitana Nauki będziemy dociągać kartę ze stosu i będziemy na takiej karcie mieć opisane symbolem, czy mamy daną rzecz pokazać, narysować, naśladować dźwiękiem, czy omówić słowami. Jeżeli poprawnie to wykonamy, bo inni gracze odgadną to, co mieliśmy na myśli, zabieramy taką kartę jako nasze trofeum, a na koniec gry wygra osoba, która będzie miała najwięcej zdobytych takich kart. Rzuć hasło to kompaktowa gra z kolorowymi kostkami, w której będziemy sobie nimi rzucać i będziemy musieli jak najszybciej powiedzieć słowo na daną literę z danej kategorii, ale parując kostki różnymi kolorami. W przeciwnym wypadku nie dostaniemy za to punktów. No i będziemy te punkty tak sobie zbierać, aż do ustalonej puli punktów. Osoba, która jako pierwsza osiągnie ten pułap, będzie wygrywać całą grę.
Reef to ślicznie wydana gra logiczna, w której będziemy rozbudowywać sobie naszą własną rafę koralową za pośrednictwem takich ślicznych komponentów tej rafy w czterech kolorach. W grze będziemy zagrywać karty i zagrywając daną kartę będziemy patrzeć na początek, co jest na górze takiej karty. Będą tutaj komponenty w danej ilości w danym kolorze, które w danym momencie będziemy mogli sobie położyć na naszej rafie. One już tam będą zostawały do końca gry. Natomiast na dole karty będzie widoczny pewien schemat i jeżeli go spełnimy, czyli patrząc od góry na naszą rafę będzie widoczny ten układ właśnie komponentów w danym kolorze, będziemy za to punktować. I oczywiście na koniec gry wygra osoba, która zdobędzie najwięcej punktów.
Na pewno słyszeliście już, że na Kickstarterze wystartował projekt Aeon Trespass Oddysey, czyli jeden z większych tytułów przygodowych w ostatnim czasie na Kickstarterze. Gra zapewnia nam około, jak mówią twórcy, 200 godzin rozrywki, podzielonych na takie podrozdziały, abyśmy nie musieli całej kampanii rozgrywać naraz, a więc no de facto jest tutaj cała masa przygody w tym pudełku. Cała gra osadzona jest w takim mitycznym świecie starożytnej Grecji, po którym będziemy podróżować i który będziemy poznawać. Wszystko to będzie oczywiście również napędzane tym, jakie decyzje będziemy podejmowali, no bo od tego, jakie decyzje podejmiemy, będzie zależało to, w jaki sposób będzie zmieniała się nasza rozgrywka, nasza przygoda. Ważnym elementem całej rozgrywki będzie tutaj walka z potworami, które będziemy napotykali na swojej drodze. Cała ta walka będzie rozgrywana na oddzielnej planszy, która będzie oczywiście odpowiednio modyfikowana i co bardzo ciekawe, potwory te będą w trakcie tej walki zmieniały się. Przy odpowiedniej liczbie ran potwór będzie zyskiwał dodatkowe bonusy i co bardzo również fajne i myślę, że bardzo satysfakcjonujące, to fakt, że figurki, które dostaniemy w grze, będą modularne. Jeżeli taki potwór zostanie ulepszony, no to automatycznie w figurce będziemy musieli wymienić ręce, głowę, po prostu ten element, który zostanie ulepszony u potwora. Element bardzo ciekawy, na pewno bardzo satysfakcjonujący do dodawania, do zmieniania w trakcie rozgrywki. Tak jak powiedziałem, Aeon Trespass jest tytułem eksploracyjnym z ważnym elementem walki i tych decyzji, które będziemy podejmować, a więc jest to tytuł bardzo podobny do takich innych gier jak Seventh Continent czy Kingdom Death Monster. Kingdom Death Monster, przypominam, jest najlepiej ufundowaną grą w historii Kickstartera dotychczas. A jeżeli do tego wszystkiego dołożymy jeszcze wspaniałe modularne figurki i piękne dopracowane grafiki, no to wiadomo już, że klimat w tej grze również będzie świetny. Jeżeli chcielibyście dowiedzieć się więcej na temat Aeon Trespass i samego gameplayu, to Asia przygotowała kilka materiałów wraz ze swoimi gośćmi, w którym możecie dokładnie zobaczyć, jak Aeon Trespass wygląda i z czym tak naprawdę tą grę się je. Jeżeli chcielibyście natomiast wesprzeć Aeon Trespass, to kampania tej gry trwa do 30 września.
Na pewno wielu graczy kojarzy grę Yedo, no i jak się okazuje, Yedo trafiło właśnie na Kickstartera, na którym możecie zamówić Yedo w wersji Deluxe Master Set, który jest wersją Kickstarter Exclusive i nie będzie później dostępny w wersji retailowej. Deluxe Master Set jest takim zestawem, myślę, że specjalnie dedykowanym dla osób, które szukały Yedo, ale nie były na przykład zbytnio przekonane do tej strony wizualnej gry. No i dla osób na pewno, które są wielkimi fanami Yedo i chciałyby po prostu posiadać grę jak najlepiej wyglądającą. W nowej wersji Yedo oprócz nowych znaczników dostajemy także nowe miple, które posiadają na sobie grafiki typowo wschodnie. Mamy oczywiście specjalistów i naszych uczniów, którzy są od siebie różni. Przypominam, że specjaliści mają różnego rodzaju specjalne akcje, no w związku z czym te figurki specjalistów wszystkie się od siebie różnią. Ponadto oczywiście nowe są również planszetki graczy, które teraz mają takie bardzo fajne, satysfakcjonujące, myślę, że otwory w tych planszetkach, abyśmy mogli w nich umieszczać odpowiednie znaczniki. Ponadto nowe karty, czyli karty z nowymi grafikami, które jeszcze dodatkowo podkręcą ten klimat wschodni. Dla osób nie znających Yedo, Yedo jest tytułem, w którym wcielamy się w liderów klanów za czasów panowania szoguna, no i staramy się zdobyć jak najwięcej punktów prestiżu. Te punkty prestiżu będziemy zdobywali na różne sposoby, głównie jednak poprzez wykonywanie odpowiednich misji. W trakcie rozgrywki będziemy wymieniali nasze monety na odpowiednie karty specjalne, karty broni, misje właśnie, które będziemy wykonywali. Będziemy wysyłali naszych pracowników, aby wykonywali oni odpowiednie akcje przypisane do odpowiednich lokacji w mieście. No i będą oni także mogli wykonywać dla nas właśnie owe misje i zdobywać punkty prestiżu. Jeżeli chcielibyście zainteresować się grą albo może nawet ją wesprzeć, to kampania Yedo kończy się już w najbliższy piątek, a więc musicie się pospieszyć.
Projekt Zerywia. Lecimy na Kickstartera. Październik. Będziecie mogli dołączyć. Jeżeli przespaliście akcję na Wspieram to, Niedźwiedzie, to teraz możecie właśnie wskoczyć, stać się też mieszkańcami Zerywii. To jest właśnie pudełeczko takie kolekcjonerskie, które już wyszło z naszej fabryczki. Dwie sekcje na żetoniki. Wszystko w piankach, żeby pomieścić modele, żeby się nim nic nie stało. Oczywiście miejsce na <laughs> mnóstwo kart, 600 sztuk. I tutaj wchodzą też tacki, postaci i na top idą plansze i instrukcja. I to wszystko ma pomieścić wszystkie elementy. Pudełeczko pięknie się zamyka, wszystko gra. Także do zobaczenia na Kickstarterze w październiku. Pozdrawiam.
Jak już wiecie, w tym tygodniu rozpoczęła się przedsprzedaż dodatku Cuda i Liderzy do tytułu Cywilizacja poprzez wieki, który w Polsce wydawany jest przez wydawnictwo Rebel. Jak informuje nas Ale Planszówki, dodatek Cuda i Liderzy jest już dostępny w ofercie ich sklepu.
Dzisiaj chciałbym przedstawić Wam grę Czy wiesz co wiem? Szacun, który jest wydawany przez Narodowe Centrum Kultury i który jest bardzo ciekawą propozycją quizu z elementami hazardowymi, który bezpośrednio odnosi się do Polski i Polaków. Spośród tych mniej ważnych elementów w pudełku dostajemy po pierwsze monety, dlatego będzie tutaj, tak jak powiedziałem, ten element taki hazardowy, a ponadto dostajemy także trzy rodzaje kart. Jest to karta różowa z X-em na środku, karta zielona oraz karta czerwona, które będą gracze wystawiać w odpowiednich sytuacjach w grze, o których powiem już za chwilę. Najważniejszym jednak elementem całej gry są tutaj karty. Karty, które zawierają z jednej strony zdjęcia, z drugiej strony pytania. Pytania, które odnoszą się bezpośrednio do zdjęć umieszczonych z jednej strony karty. W swojej turze aktualnie rozgrywający rundę gracz będzie dobierał kartę i będzie patrzył na jej obrazek. Dzięki temu będzie mógł wywnioskować, czego tak naprawdę będą dotyczyły dwa umieszczone z tyłu pytania. No bo jeżeli mamy na przykład papieża, czy mamy Himalaistów, czy kadrę polską, to wiemy, że pytania będą bezpośrednio związane z którymś z tych tematów. Jeżeli mamy papieża, to wiemy, że zapewne pytania będą dotyczyły papieża. W przypadku Himalaistów mogą one dotyczyć na przykład polskich Himalaistów, a mogą również dotyczyć polskich gór. W przypadku kadry pytania mogą dotyczyć na przykład tego, ile razy Polska zwyciężyła do pewnego roku, czy inne tego typu pytania. Następnie gracz rozgrywający będzie musiał oszacować swój poziom błędu, ten swój margines błędu, bo wszystkie pytania są sformułowane w taki sposób, abyśmy mogli na nie odpowiedzieć, podając pewną cyfrę. Potem jak gracz rozgrywający określi ten swój margines błędu, gracze pozostali będą musieli określić, czy ten gracz rozgrywający zgadnie tą odpowiedź, czy jej nie zgadnie. Jeżeli uważają, że nie zgadnie odpowiedzi, będą musieli wyłożyć na stół na początku zakrytą, później będą ją odkrywać kartę czerwoną. Natomiast jeżeli uznają, że gracz zgadnie, będą wykładali na stół kartę zieloną. Dzięki temu, w zależności od tego, jakie karty będą pojawiały się na stole oraz w zależności od tego, czy gracz rozgrywający zgadnie odpowiedź, czy nie, do graczy będzie trafiała różna ilość pieniędzy z puli oraz od innych graczy. Ostatnia karta, czyli X, jest tak naprawdę takim kołem ratunkowym, takim jokerem dla gracza, do którego pytanie akurat trafiło. Jeżeli nie chcą odpowiadać na pytanie, bo spojrzy na obrazek i stwierdzi, na pewno nie znam odpowiedzi na pytanie związane z Janem Pawłem II, to może wyłożyć kartę różową z X-em i przekazać pytanie kolejnemu graczowi. Czy wiesz co wiem? Szacun jest na pewno tytułem skierowanym do osób nieco starszych, no bo najlepiej myślę, że będzie grało się w gronie, które będzie pamiętało lata 80., 90., 2000, także będzie wiedziało co nieco na temat osób, które wtedy żyły, może programów telewizyjnych, które wtedy były emitowane.
Po prostu historia związana z bardziej odległymi niż teraz latami, a więc tytuł quizowy, bardzo fajny tytuł imprezowy z elementami hazardowymi, szczególnie dla osób nieco starszych. Jeżeli czegoś takiego szukacie, to szacun i myślę, że możecie zainteresować się tym tytułem od Narodowego Centrum Kultury.
Witam serdecznie wszystkich widzów kanału OnTable. Witam Ciebie, Asiu. Bardzo dziękuję za zaproszenie do zabawy. No i co? Czas na 5 pytań. Twoja pierwsza gra planszowa i od kiedy grasz? Gram w zasadzie jak większość z nas od kiedy pamiętam. Zaczynałem jako 30-parolatek oczywiście w latach 90. i nie będzie tu wielkim zaskoczeniem, jak powiem, że moją pierwszą grą planszową było Magia i Miecz. Oczywiście graliśmy jeszcze w parę innych rzeczy, w Wampira, w Ryzyko, ale to chyba właśnie Magia i Miecz była taką grą, którą żeśmy naprawdę tak mocno katowali przez wiele, wiele godzin. Drugie pytanie, ile masz gier w kolekcji? W kolekcji mam na ten moment około 200 gier, plus trochę gier w piwnicy, których nie liczę do szeroko pojętej kolekcji. I to już jest taki moment, kiedy staram się nie powiększać tej kolekcji, bo zwyczajnie nie mam na to miejsca. Staram się jakoś też rotować grami, ale to jest wiadomo, półka wstydu też istnieje, jak u każdego gracza, który już ma tyle gier. Znam ludzi, którzy mają o wiele większe kolekcje, grają w znacznie mniej tytułów, a znam i takich, którzy mają gier 20 i rozgrywają pewnie 10 razy tyle partii rocznie, co ja. Trzecie pytanie. Najlepsza gra twoim zdaniem i dlaczego? Tutaj mały taki disclaimer. Ja zajmuję się wydawaniem gier, głównie wydaję gry rodzinne, rodzinne plus, imprezowe, ale prywatnie, hobbystycznie gram w gry wojenne. I moją ulubioną grą, najlepszą grą, którą uważam jedyną moją dziesiątką na BGG, jest gra Paths of Glory, czyli Ścieżki Chwały, gra wojenna osadzona w czasach I wojny światowej. Uważam, że jest to po prostu wybitny reprezentant swojego gatunku. Gra ma 20 lat i w ogóle nie zestarzała się do dzisiaj. Jest to świetny card-driven game z systemem point-to-point. Gra na takich parę, może paręnaście godzin, ale naprawdę świetna. Jeśli chcielibyście spróbować się z taką naprawdę wymagającą, ale też nie przytłaczającą grą wojenną, to Ścieżki Chwały, Paths of Glory polecam zdecydowanie, to świetna gra. Z takich klimatów bardziej Ameri, Euro to naprawdę bardzo lubię i grałem w to wiele razy i uważam, że to świetna gra, Chaos w Starym Świecie, naprawdę asymetryczna, super gra, konfliktowa, ekstra. Czwarte pytanie. Twoje ulubione hobby poza planszówkami? Mam takie jedno hobby, z którym jestem już też tak związany od praktycznie dziecka, to jest piłka nożna, ale nie gram w piłkę nożną, tylko jestem kibicem piłki nożnej i to na tyle masochistycznym, że głównie oglądam Ligę Polską. Jestem z Warszawy, więc nie trudno się domyśleć, której drużynie kibicuję. Chodzę aktywnie na mecze, kiedyś jak byłem młodszy jeździłem też na mecze.
Także lubię sobie obejrzeć piłkę nożną, ale nie w takim wydaniu międzynarodowym, Liga Mistrzów, tylko polską, swojską ligę. Tak się trochę pomęczyć, ale to takie rodzime nasze, całkiem fajne. Ostatnie pytanie. Z kim najchętniej zagrałbyś partyjkę i dlaczego? Długo myślałem nad odpowiedzią. Jakoś nie mam takiego pociągu, żeby grać z jakimiś znanymi celebrytami czy autorami może. Najchętniej chyba zagrałbym już z moimi dorosłymi dziećmi. Mam dwójkę, czteroletniego syna Rysia i ośmiomiesięczną córeczkę Irenkę. Z Rysiem już oczywiście gramy w całkiem sporo gier, ale jeśli najchętniej miałbym z kimś zagrać, to pewnie z nimi za parę lat, jak dorosną, usiadłbym do jakiejś fajnej gry, takiej gatewayowej, wprowadzającej i po prostu w rodzinnym gronie zagrał partyjkę. I to tyle. Bardzo dziękuję jeszcze raz za zaproszenie, ale mam jeszcze małą niespodziankę dla widzów kanału OnTable. To, co widzicie tutaj ze mną, jesteśmy u nas w biurze, w warszawskim biurze Fox Games i to jest taka półka, na której mamy trochę gier, które już wydaliśmy, nie wydamy ich, bo nam się nie podobają, ale za mną jest też jedna gra, którą wydamy w 2020 roku. I teraz mała zabawa dla nas, musicie ją znaleźć i dzisiaj, czyli w niedzielę, przyjść do nas na nasze stoisko w katowickim Spodku, gdzie odbywają się planszówki Spodku, lub na Coperniconie, również mamy swoje stoisko, przyjść i powiedzieć, która to będzie gra. Jeśli dobrze traficie i będziecie pierwszą osobą, która to zrobi, otrzymacie od nas fajną niespodziankę. Do zobaczenia.
Cześć, jestem Łukasz, jestem autorem gry Plażing, Parawany w dłoń. Opowiem Wam dzisiaj krótko o tym, czym jest ta gra, jak się w nią gra i dlaczego warto nam pomóc ją ufundować. Grę tworzę razem z Sebastianem i Małgorzatą Lis ze studia Logokomia. Oni odpowiadają za grafikę, ja jestem autorem mechaniki i koncepcji tego, jak gra powinna wyglądać. Gra jest grą logiczną, ale to, co się udało, to stworzyć grę z dużą dozą klimatu. Musicie zagrać sami, żeby to poczuć. Gra jest krótka, trwa 30-40 minut, w zależności od tego, jak szybko podejmujecie decyzję, jak długo myślicie nad ruchem. Gra jest grą logiczną polegającą na otaczaniu, jak w życiu, na plaży, parawanami, kocykami, ręcznikami i grakami obszarów na plaży, w których znajdują się zasoby. Zasoby takie jak bursztynki, muszelki i kamyczki. Otaczamy, pookoszone zasoby możemy zebrać, są to nasze zasoby, które punktują na koniec gry. Dodatkowo plansza, jako że jest modularna, daje różne możliwości układu, ale też daje możliwość dodania kafli specjalnych. Kafle specjalne urozmaicają rozgrywkę, mogą zwiększyć negatywną interakcję.
Mogą dać dodatkowe pola do punktowania. Gra jest od 2 do 4 osób. Każdorazowo losujemy tyle kafli specjalnych, ile jest osób w grze. Gra jest grą z dużą dozą interakcji. Może być interakcja negatywna, to już zależy od Was. Możecie urozmaicić sobie grę poprzez wprowadzenie drobnego elementu losowego. Są one dwa. Mogą to być niespodzianki, które spotykamy na plaży. Mogą to być również wydarzenia, które wpływają na losy gry i graczy. To już wasza decyzja, czy gracie z tym rozszerzeniem, czy bez niego. Dla kogo jest gra? Pudełkowo gra jest od 10 lat, a tak naprawdę gra jest dla każdego. Mamy sześciolatki, które grają w tą grę. Gra jest dla każdego, jak powiedziałem, czyli może w nią zagrać również osoba, która nie gra do tej pory w planszówki. Jest tak zwanym gatewayem. Można do niej zaprosić osoby, rodziców, znajomych, którzy nie mają dużych doświadczeń z zaawansowanymi grami euro, a dadzą radę. Zasady są proste do wytłumaczenia, trwają do 15 minut, może do 10. A sama rozgrywka, jak powiedziałem, do 40 minut, więc też nie jest zbyt długa, ale zapewnia odpowiednią dozę myślenia i kombinowania.
W Elbląskiej Bibliotece 19 i 20 października odbędzie się konwent El Festival planszowy Zawrót Głowy. I rzeczywiście głowa może się lekko zawrócić od wszystkich atrakcji, jakie tam na Was czekają. Bowiem poza wypożyczalnią gier i salą do grania czeka na Was strefa turniejowa, strefa malowania figurek, strefa gier bitewnych, RPG, gier retro, sklep z grami planszowymi, a także geekowa giełda. Bawcie się więc dobrze. Tegoroczna Planszostrada to już szósty kępiński festiwal gier planszowych, który odbędzie się w następny weekend w Kępnie. Trafia się więc doskonała okazja do wspólnego dzielenia się emocjami przy planszy. Serdecznie zapraszam Was na ten konwent. Z naszej strony na dzisiaj to wszystko. Serdecznie dziękuję za Waszą uwagę. Zachęcam oczywiście do subskrybowania, komentowania i lajkowania. A my widzimy się w następną niedzielę. Trzymajcie się ciepło, cześć!